Naj, najnowsza informacja.
A ja się napiję.
Och, no i dobrze, trzeba wypić, ja może coś zapalę, jeszcze tylko głowa mi już boli od tego jarania dzisiaj.
Chyba że zagramy jakiegoś blitza.
Okej.
Na koniec.
Jakiego?
Ja chcę to, co mam, o tutaj, o. O tak. Ale jest tam dwa siedemdziesiąt już, czy nie?
dwa siedemdziesiąt? Trochę nawet ponad dwa siedemdziesiąt. Tak trzy czterdzieści siedem. Mniej więcej, no.
Jeden. <laughs>
No to jakby nie patrzeć, to już jest bilet dwadzieścia, dwadzieścia minut na komunikację, jakby kiedyś była potrzeba. Będę wiedział, gdzie się odzywać.
Nas kiedyś czyta tak, żeby, żebyśmy
<laughs>
E, obrona.
pierwsze
Czyli ja idę.
Bronimy. To ja idę na A.
podkładali?
B standardowo.
Ja idę środek.
A, tak, A standardowo A.
My mamy spokój.
<coughs> Tu nie ma środka.
No. To ja to...
Gdzie tu jest środek?
No.
Właśnie środek jest
Tam masz
Zwężenia.
bardzo duży środek.
środek. Tu masz środek.
Dobra, ja mam, ja już jestem.
To ja idę na środek.
Idą.
Okej, tu wchodzą.
No, ale nie wejdą. Trzymaj to, Piotrek, trzymaj to, no. Żeby tam nie weszli nam z tamtej strony.
Ja, ja idę po tej.
Ja trzymam tu.
Ja, ja idę patrzeć od pleców.
Mogą iść przez środek na e, B. Ostrożnie, bo ich tu nie widzę.
Nie, tu tuptają.
Tak? A dobra, jest jeden.
No, obok nas. What?
Trzech?
Kur- E, dostał.
Anakin! Leży.
Nice. Idzie. Tu, tu, tu. E, dead. Kurde.
Leży.
<laughs> Nie ma leczenia cię w smoku.
Ja. Co to było?
<laughs> Ja tam tańczyłem z typem w tym smoku leczącym.
Dobra, wróciłem, bo nie ma co. Okej. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, Fifi, że jesteś z powrotem.
Ja w ogóle ich tak jakoś zaszedłem, kurwa, od boku, tylko nie mogłem strzelać mi się zwykle.
Od dupy strony.
No, dosłownie ich tak, oni musieli podejść do was.
I bardzo dobrze. I teraz była bardzo dobra rozgryweczka, panowie. To mi się podobało.
Oni spanikowali, weszli w waszą, linię, waszą linię ognia dosłownie.
Haha. Ale gra.
Bo oni się musieli cofnąć.
A, bo linia ognia, tak?
Bo gramy linię ognia, więc weszli w
<laughs>
No tak, gram linię ognia.
linię ognia.
<laughs>
Padum. <laughs>
Nie, nie ten.
Nice, nice. <laughs>
Ciekawe, które będą szli.
Tu chyba idą. Tak coś mi tupczy.
Tak, dopalam od razu.
Ja idę, ja idę na tył im. Robię im plecy.
Oj, zeskanował mnie.
Nie próbowali bombardować.
Wjazd. Dead jeden.
Jeden.
Drugi zero. Nara, teraz. O, dzień dobry koledzy. Uwielbiam was, jak mam jeden H P.
O.
Okej. Dobra.
Ej, minus. Dead. Dzięki.
Kurwa, Gdyby nie ten flash, to byś był tam martwy.
Dead drugi.
Dobrze.
O, tu jeszcze jeden jest chyba w tej strefie. O! Zero ma. Ten następny.
Dziękuję.
Ale dostał granata tam ode mnie na do widzenia.
Że ta gra się sama gra, tak?
A, podoba mi się to, taki kurwa, wiecie, młody
Ej, gdzie?
No.
rozbójnik. Oni się nie spodziewali tego boku, znowu, znowu nie spodziewali się tego
Ej.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze, panowie.
boku. Oni się przyszpilili tam, wy ich tam przyszpilicie i my z od boku wchodzimy z Nixonem zawsze.
Ej, kto dał mi flesza?
Pu, pu, pu.
No i ja. I bardzo dobrze.
Ten kto dał...
Ko- jest komunikacja, jest zabawa.
Tak.
Ja nie mam na co nawet pieniędzy wydawać tu do
Ja im zrobiłem hacking tyłu. Ale to takie mocne. Ej, kto...
Dobrze.
Dobra, Piotrek, ty skanujesz, ja dorzucam tam Palaka i od razu są poobijani na starcie już.
<laughs> Ej, wjeżdżam na plecy. Idę tam do nich.
Aha.
O, lecą, lecą. To co, plecy? Dead jeden. Siema, plecy wam robię. Wy ogarniacie? Dead drugi. Dead trzeci. Jeszcze jeden chyba został. Gdzieś
Tak.
Ostro, w smoluchu może być. A nie ma.
A where paka?
Here.
tu.
No to niech ktoś tam zostanie.
Leci. Zero dead.
Dobrze.
Okej.
A ja se, a ja se pozbieram jeszcze utility. <laughs> Utila se zbieram.
Mm.
Teraz ostrożnie na A, bo mogą wchodzić A w tym momencie.
Fajnie, siedem koła. No.
A jak widzą, że nie ma wejścia na B.
Ja im wjeżdżam od pleców, a wy ich dobrze bijecie tamtym smokiem.
Ale ogarnąłeś, że mogą wchodzić na A, nie?
Ja tam...
Ja przejdę przez zwężenie na A.
No i bardzo dobrze.
Ja idę. Aha, kto idzie? No dobra. Patrz tam. Bo mogą mnie ogarnąć i dalej iść tamtędy.
No i...
I...
O, idą, idą tędy. B, B, B. Ja mam cztery H P.
No.
B są. Albo jeden był.
Plecy mam na zwężeniu, środek zwężenia jeden.
A.
I idzie na klusek.
Dobra, ale... Tu jest. Idę pomóc.
Gdzie ma... Tu, tu, tu nie ma wejścia.
Czekaj, hakuję. Kurde.
O, pompka.
A, miałem cztery.
Dobrze, Mikołaj, dasz radę.
Dawaj.
Lecz się, lecz się, lecz się.
Rozwalisz go. Jeden na jeden on ma.
Uuu, nice,
A.
Dobrze, i defuse.
Aerospray.
Hakuj.
Ostatnim pociskiem w magazynku.
Na szybko! Uff.
Ma czas, ma czas, ma czas. Spokojnie, Piotrek.
Zdążę.
Brawo.
Pozdro.
Brawo, Mikołaj, zajebiste, zajebista.
<laughs> Ładnie, ładnie, no.
Siodło. cztery zero.
No.
U ich już jest czwóreczka, także tu easy.
Pierwsza roz... No mówię, pierwsza rozgrzewkowa, tak? Ej, bo panowie, bo oni tam mają zero zero trzy dwa, to się dziwi, że ten... Statystyki.
Bo mój status na w pierwszej rundzie pięć zero.
No ja mam jedną śmierć, jedno zwycięstwo i dwa jakby przeżycia, więc...
Hmm.
A to ja żebym w pierwszej rundzie pięciu porobił. Nie, czterech.
Nie no, masz jedną śmierć, czyli przeżyłeś wszystkie
Trzy.
Na jeden H P.
trzy mapy.
No.
W sensie trzy rundy.
Eee, leci jeden. Minus, dead.
Leci bocik, samolocik.
Na B, na B. Yy, środek tyły. A.
Ale mnie zaszli z dwóch stron. Na sklepach, na sklepach, alejka, sklepy, rozdroże.
No właśnie. No.
Kurde, ten ma tego do biegania takiego szalonego.
Dobra.
O kurwa, no. Jeden dead, paka, no.
Nice.
Paka na bloku, paka na bloku.
Paka, paka na bloku, no.
Spokojnie, został Mikołaj. On to ugra.
Wykaczuję to.
<laughs> Wykieruję.
Ach.
Nice try, Mikołaj, nice try.
Nie.
N T. N T, N T.
cztery jeden.
Dobrze jest, jest.
I honorowo im oddaliśmy, panowie, spokojnie.
No. Ej, jak...
Piotruś, ja się teraz będę trzymał z tyłu.
Okej.
Mocno.
Ej, jak ktoś idzie ze mną na środek, to uważaj, bo masz... Będziesz miał od B. Bo oni tam kampią.
O, ale jak to? Co się stanęło?
Jak na przykład ty idziesz.
Sąsiedzi?
Nasz, oni przez sklepy idą, to jest. Muszę sobie oznaczyć te sklepy.
Ja ci zaznaczę, gdzie oni będą mogli być. Oni mogą być tam. I oni tam kampią. Więc trzeba popatrzeć pierwsze. O, idą, idą. Yy, dead. Właśnie tak się porobi. E, drugi. Jest tu. Dostał smoka.
Jeden tu.
Zero ma. Zabij go. Proszę cię.
Nie.
Został za trzy dychy.
On ma zero.
Dawać mi tu na B, panowie.
Uuu.
O, ale... <laughs>
Mikołaj wjechał i rozjechał, widzę.
Snajperka.
Ej, masz snajperkozę?
Czy dla ojca...
Snajper koza.
Au! Siadło teraz.
Dobra, to teraz spokojnie.
Ale że sąsiadka, czy ten, ten chłop krzyczy?
Nie ten kurwa.
Ej, mogę coś zobaczyć na tej mapie?
Nie.
Nie.
Let's go.
Kurde. A dacie na ostatnią rundę?
Dawaj, dawaj.
Atakujemy, to atakujemy, A czy B?
A.
My.
A.
A.
My atakujemy.
Dynks, Piotrek. Dynks, gdzie, gdzie jest Piotrek? Gdzie jest mój snajper?
Może tu.
Gdzie on tu jest?
No tu.
O, chodź.
Okej.
Eee, Dobrze, to jest ostatni mecz, Piotrek, bo bym dostał.
Ja idę ratować.
Kurw. Serio? Ziom, patrz jak to rzucasz.
Tu są. Aha, tu plecy. Minus.
G G.
Zero.
Jak krzyczy. A, sąsiadka na niego. A czemu ona krzyczy?
Ja. Jest tu jeden.
To on na nią powinien.
Gdzie, gdzie, gdzie? A.
Ładnie poradziliśmy sobie. Z kim ja tam byłem?
Trzy. Z Mikołajem.
Dobrze. Ja nawet nie zwróciłem uwagi.
No. Ale rozpętane piekiełko.
Przedostatnia. Teraz jest ostatnia.
No, ostatnio.
Ale jak rzucisz znowu tak bezmyślnie tego impulsa,
Nie.
No, no, bo ty cofnąłeś cały, nas wszystkich o jedną turę, można powiedzieć.
Wszystkich, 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 no.
O jedną turę.
w ogóle nie patrzysz. O, ich jest już trójka, także tu easy.
Tak, już trójka, już. Już się, już jest im przykro.
Że te, tędy.
O, no i tak, możesz tym rzucać.
Teraz nie mogę cofnąć.
Raz. I dwa.
Dobra.
Ja tu patrzę.
Ja tu.
Idą! Jeden leży od granatów. Idą.
Wyszedłem specjalnie, żeby tak nie trafić.
No. No i G G. A ja już, ja już grałem typowo pod defense, szczerze mówiąc.
No i co?
Kurde, bardzo go szkoda.
No, jedna honorowa.
Nice.
Dobra, muszę mieć na pewno dobre staty.
Ktoś gra jeszcze jakiś mecz, czy wy wszyscy idziecie?
O!
E, nie no, to zagrajmy sobie w Blitza.
Patrzcie, jakie staty.
No, ostatnią.
No.
A, okej. No.
Sticks.
With incredible, so unforgettable, incredibly edible fish dicks. Truly delectable, juicy, exceptional, smooth and impeccable fish dicks. Fearsome, digestible, clearly comestible, multi-dimensional.